Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, z reguły nie lubimy, jak czegoś na monecie brakuje, gdyż zawsze powstaje obawa, czy na pewno nie było tam jakiejś manipulacji, czy nie jest to kwestia usunięcia czegoś w okresie późniejszym. Ale lubimy, jeśli na monecie brakuje czegoś, gdy moneta jest w takim stanie jak ta piątka, czyli z pełnym, naturalnym, menniczym zachowaniem tła i powierzchni, gdyż takiej powierzchni, proszę Państwa, w żaden sposób nie da się zmanipulować, czyli jakiekolwiek drobne nawet zmiany, czyszczenia, przetarcia automatycznie na tak zachowanych sztukach stają się od razu widoczne, więc to jest poniekąd sens zbierania monet w pięknym stanie. To, co teraz stało się takie modne jako inwestycyjne, tak naprawdę swoją genezę ma wynikającą z tego, iż przy takich monetach nie mamy najmniejszej wątpliwości co do ich oryginalności. Proszę zobaczyć, jak tutaj w pełni na tej piątce gra wyśmienite, wspaniałe lustro. Piątka jest cudowna, proszę Państwa, pod względem samej kondycji. Pochodzi ze starego zbioru w pięknej gabinetowej patynie, co tutaj znakomicie nam się prezentuje przy świetle, jak ta patyna w różnych odcieniach miga i jest z niesłychanie rzadkiej odmiany. Proszę spojrzeć tutaj. 17 i powinno być 211 625 części z grzywny czystej kolońskiej, czyli generalnie z grzywny srebra. To powinno być zapisane w ułamku. 17, 211, kreska ułamkowa 625. Proszę Państwa, tutaj tej kreski nie ma. Olbrzymiej rzadkości odmiana. Jednocześnie proszę zobaczyć, jak tutaj gra wszędzie naturalne lustro. Widać, że absolutnie nie ma mowy o jakiejkolwiek manipulacji i jednocześnie widzimy, że tam nie ma najmniejszego śladu kreski, czyli nie ma też mowy o tym, że na przykład był stempel zapchany. Po prostu błąd rytownika. Nie zamieścił kreski ułamkowej między 211 a 625. Powstanie listopadowe to powstanie, które miało swój własny pieniądz. Proszę Państwa, ten pieniądz jest bardzo chętnie zbierany i to od zawsze praktycznie. Część tych monet była w pudełkach okolicznościowych, również na pamiątkę przechowywana, gdyż no, jest to pamiątka polskiego zrywu narodowo-wyzwoleńczego. Proszę Państwa, ona jest jeszcze o tyle ciekawa, iż ma bardzo ciekawą sentencję na obrzeżu. Jedyna moneta polska z taką sentencją: Boże, zbaw Polskę.